Cześć, witam Cię na moim kanale i zapraszam Cię do poznania kilku trików, jak odświeżyć salon, nie tylko na wiosnę. Wiosna właściwie jest już z nami, a wraz z nią chęć i motywacja do wprowadzenia zmian. To okres przede wszystkim świeżości, dlatego często zabieramy się wraz z początkiem tego sezonu za mycie okien i ogólne porządki. Chcemy, aby było czysto i pachniało wiosenną świeżością. Pragniemy również, aby w naszym salonie, w naszym wnętrzu, w miejscu, w którym spędzamy najwięcej czasu, nie tylko pachniało tą wiosną, ale aby zapanowała ona całkowicie również w tym miejscu, a nie tylko za oknem. Co zrobić, aby odświeżyć swoje wnętrze na wiosnę? Postaram Ci w tym pomóc i dać Ci pięć wskazówek, które naprowadzą Cię na właściwy tor. Tor w kierunku pięknej wiosny. Pamiętaj jednak, że te wskazówki możesz wykorzystać przy zmianie każdego sezonu. Zapraszam. Pozbądź się dodatkowych okryć. Grube koce i narzuty możesz już pochować do szafy. Rozpoczynamy okres lata i wiosny, więc tak ciepłe okrycia nie będą nam już zwyczajnie potrzebne. Podobnie z futerkowymi poszewkami czy dywanikami. Wiosna to okres lekkości i to przede wszystkim pragniemy uzyskać. Wymień więc poszewki na poduszkach na coś lekkiego i przyjemnego, miłego w dotyku i miłego dla oka.
Użycie lekkich materiałów. Jeśli pozbyłeś się już tego, co zostało przeze mnie wymienione, czas na okna. Grube, ciemne zasłony zastąp jasnymi, lekkimi lub całkowicie z nich zrezygnuj. Postaw również kilka kwiatów na parapecie, nie bój się użyć świeżych w wazonie. Wpuść trochę słońca do swojego pokoju. Otwórz okno, wywietrz mieszkanie, a gwarantuję Ci, że poczujesz się lepiej. Akcesoria i dekoracje to najbardziej opłacalny sposób na stylowe aranżowanie wnętrza i jego szybką metamorfozę. Zamień kolorystykę dodatków. Zainwestuj w kolekcję pięknych wazonów na świeże kwiaty. Zmień grafiki na ścianie z tych ciemnych i nastrojowych na coś jaśniejszego i świeższego. Dodaj może więcej roślin. Kilka małych zmian wprowadzi odpowiedni wiosenny nastrój.
Kolory. Wiosna to dobry czas na wprowadzenie nowych, żywych kolorów lub stonowanych pasteli, co kto lubi. Podobnie jak na zewnątrz wszystko budzi się do życia, trawa robi się bardziej zielona, a dookoła nas pojawia się coraz więcej kwiatów. Tak samo w naszym wnętrzu. Kolory są niezastąpione i w mig wprowadzą nastrój nowego sezonu.
Ustawienie mebli. Dla lepszego i większego efektu możesz pokusić się o zmianę w ustawieniach mebli. Wcale nie musisz kupować nowych lub inwestować w cokolwiek innego. Wystarczy, że je po prostu przestawisz. Może przedtem sofa lub fotel stały przy kominku. Teraz postaw je na przykład przy oknie, gdzie uzyska, uzyskasz więcej dziennego światła.